By było elegancko, nie?
Było lepiej opisane. Gdzie ty jesteś?
Let's see what we got here.
To by było elegancko. No ja jestem na drodze już.
Co ty robisz? No ja wyszedłem na drogę, jestem jakoś kilometr dalej od ciebie.
Ja wyszedłem tędy.
No ty poszłeś jakimś...
No tu byliśmy raczej.
A tu co, czemu to jest rozwalone? Aha, bo to jest to auto. O, siema.
Szybko poszło.
A tu jest jakiś ten?
Może tu gdzieś.
Kulejka. Jeszcze bym sprawdził to. Nie, co to jest?
Nie wiem. Co to jest dzielnica srebrnych domków?
No nie wiem, jak to sprawdzić. A bo tu na dole jest dzielnica. Nie wiem właśnie.
Huh.
Czy tam iść.
Mapka.
A sprawdzę ten domek.
Nie wiem. Jest, poszukaj w dzielnicy diamentowych domków. Diamentowych! A my...
Jestem diamentowa plaża, chodź tu. <laughs> Okej, mam
Oh, god damn it!
Tu są jakieś domki.
To tu pewnie.
Coś leży. O, pieniądze.
Pieniądze.
Pieniądze. Ale tu nie mogę wejść.
Otwieram.
Zepsuty kij, jak chcesz.
A, ty z tej strony.
Ja też.
Męczący kij słaby. Nie chcę. Dowód tożsamości.
Kasa.
Anyone can hear this, please help me. I'm broadcasting from the hotel bungalows. I'm under siege. They're trying to get in and I don't know how long this door will hold.
Okej. Nie ma nic tu.
Idziemy do następnego.
Słabe. Łup, łup. Tam gdzieś.
Teraz pytanie, czy tu iść tymi domkami, czy może tam na drugą stronę, czy tam też są diamentowe?
No najwyżej nam wyskoczy, że już jest inna dzielnica. No.
Nie wiem. No ale tu jeszcze można iść.
Tu do góry.
Gdzie ty idziesz? Kolega.
Uważaj za tobą, zaraz ktoś ci wyskoczy.
Tu tam. Tu jest...
Myślałem, że to są owoc. O, dobre jabłko. I tam jest ten. Wymagane umiejętności otwierania zamków, kur.
No, na poziom pierwszy.
Tu są jakieś, nie wiem, domki czy...
Siemano. Wow! On ma szósty poziom, nie? Jakby co.
Farma z... Wow, jednak nie.
Wow!
Ja mu przywalę z tego. Mi się zdaje, że daleko my chyba poszliśmy już, wiesz. Uważaj.
Trzeba uważać. Jak on będzie się zamachiwał. Kurde! Ja mam już tylko jedną kreskę, nie?
Mi się zdaje, że poszliśmy już, nie wiem, ale...
Jakby co. Fajnie.
<gasps> Ja też!
Czemu jadłeś te owoce?
Co robimy?
<laughs> Teraz by się przydały. Ratunku. Dajcie. Czekaj, apteczkę chyba mamy.
Dajcie mi napój.
Ma w ekwipunku. No, są bandaże.
O, woła, please. Jest, widzę napój.
Środki przeciwbólowe. Nie mogę tego użyć. Od tyłu.
Od tyłu go trawić.
Dobra, mam dwie te kreski. Idę na niego. Idę na niego. Idę go wziąć od tyłu. O, no tu kolejny.
No bo chciałem go od tyłu zajść, poszukać te.
Nie jeszcze, chwila. Tu innym się zajmuję.
Bierzesz go.
Dobra jest. Dobra, gdzie ty jesteś?
Dobra.
Tu. Biorę go od tyłu. No chodź, od tyłu. Wow! Ale mnie gwiznął.
No. <laughs> To jakby tego a ten.
O. Dajcie mi energy drinka. Wow! Zaskoczyła mnie. A tam jest energy drink? Nie, myślałem. Tak, skąpią, skatuj.
Chcesz to wiosło sobie weź.
Padła. Ja też.
Ja mam dość broni, ci powiem.
Mydło. Kasa. Klej. <gasps> Energy drink, energy drink.
Tu ktoś wołał pomocy. To pewnie nie on jest.
O, od razu lepiej. Gdzie?
To jest on chyba. No tu pomóż, on tam wlazł.
Bo to są zombiaki. Alfred to jest jakiś.
Ja ci nic nie chcę mówić, ja nie mam jeszcze HP.
Giń.
A kij. Mamy jesteśmy jeszcze na tej diamentowej?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie my już jesteśmy.
Nie wiem, czy my dobrze idziemy. Może tamtym mostem mieliśmy iść. Faktycznie, tam są domki.
Może.
Cicho, on ma jakiś puchar.
No.
On ta kasa nam to.
Pieniądze.
Musimy się wrócić, bo tu za wysokie levele mają.
No.
Nie?
Czekaj.
To chodź.
Dowód tożsamości kolejny. I napój.
Co? Jest tu coś jeszcze?
Okej. Jak chcesz napój, to masz. Tutaj jest. Tutaj jest. Koło tego wiatraka tutaj.
Tak? Gdzie? Nie widzę. A tu.
Koło tego wiatraka tu jest. Jej, aha, bo to już widziałeś.
No nie ma już.
Okej, luz.
<laughs>
O, tu jest jeszcze jakaś drabinka. Idziemy, idziemy.
Idziemy? Czy co? Chyba za daleko jednak poszliśmy tu.
Idziemy, idziemy. Ale trochę się powalczyliśmy. <laughs> Trochę się powalczyliśmy.
Na ten most musimy wrócić. No i zaraz level nam skoczy. Tak walczyliśmy. To chyba tu muszą być te domki, bo tam są jakieś.
Diamentowe. Czekaj, ja sobie broń zmienię.
Chyba że nam się zmieni, no to nie.
Ja sobie broń zmienię. To jest...
Nam nic się nie zmienia.
No, no tam. Na przykład. Ale ten chujówko będzie dawał. To na razie może... Na tą kastrulkę. Go. O, tam jakiś grubas stoi. Dobra.
W dupie mu grzebie. Jaki on ma poziom?
Szósty.
Nie wiem.
Takie są najgorsze zbiry, ja nie mogę.
Uważaj! Jak go ubijemy, no. Trzeba go tak, nie.
Jasne!
No ale nie warto.
<laughs> Poleciałeś jak Małysz.
Nie no! Nie wiem, jak go ubijemy.
Kurde, no nie wiem. Wiem!
Właśnie.
Masz jakiś ten... Coś, co zapalić można. Jakąś tą.
Nie mam. Kolega! No. Twarz dostaniesz. Masz jeszcze. Cicho, już prawie padł. <laughs>
Już wszystko wywalam. I rzucam w niego. Jego trzeba na dystans brać.
Oj, już czerwono się zrobiło. Oj, padnę zaraz, mam prawie zero helpa.
Kurde. Ty, ja mam furię, co ja się męczę. Kurde.
Ubij go. Szybko walcz, póki masz furię. Aha.
Już mam po furii.
O, jest Pepsi.
No, zajebiście.
Kolega.
Ja już nie żyję.
Już prawie nie żyje. Ja też prawie...
No nie.
Nie żyjesz?
Ale się zrespiłem tutaj na dole gdzieś. Gdzie ty jesteś? Ty tam gdzieś. O kurde, ale mam kawał do ciebie. I ile mam życia już dostałem po respieniu, ci powiem.
Jest! Ubity i nowy poziom. Ja ci nie chcę nic mówić, ale ja go ubiję.
Dobrze, cieszę się. O, za mną są, o kurde, ile ich tu jest. No, zarąbiście.
Ja będę czekał na tym moście.
Ratunku! Przyprowadzę ci kolegów.
Ja nie wiem, ile my nagrywamy w ogóle.
No trudno.
Nam to trochę zeszło. Więc nie wiem, kiedy mamy kończyć dokładnie.
Dobra, grajmy jeszcze. Ej.
Teraz które domki, na lewo czy na prawo?
A nie wiem.
Nie wiem, idziemy pierwszy na lewo, może tylko znajdę. Mam nadzieję, że znowu nie będzie jakiegoś dzikowatego zombiaka.
Ta. Trzech, C tu, o. Przykład.
Dobra. Ja też.
Ja nie muszę pić, jak chcesz.
Wow.
Uważaj!
Mano. Ale go posuwam. Dobra, ja już nie mam staminy.
Uff. Alkohol nie chcę. Wow, co tu mają ciekawego?
Dobra. Tamten.
Konserwy wezmę.
Fuck.
I fakt.
O tym się mówi.
Tam są domki, tam musimy iść. Tam biją się do jakiegoś domku, chyba on tam będzie.
Ta? Czekaj. Ja muszę jakiś zajebistą broń wziąć.
Tylko nie wiem, co zrobić.
Nie obitą.
No to są same deski zwykłe, one mało.
Załóż. Nie.
Ale nic nie straciłeś, że padłeś, nie?
No.
Tak. Tylko że musiałeś kawał iść.
Raczej. Tędy, tędy.
A my tu zejdziemy jakoś?
Tędy.
Chyba nie. Musimy iść tym mostem z powrotem.
No ja zeszłem. Woody, gdzieś ty polas. Tu miałeś zejście na dole.
Z kolegą chcę i się przywitać.
O ja. To ja ci kopnę piłkę. Gramy? Woody. A nie, wyleciała piłeczka do wody. Trudno. Dobra, idziemy na zębiaku.
No on tam będzie siedział, czuję to.
Pomóż mi, Richard, jakiej.
O, jest! A nie, Richard Case.
Nie, nie słyszę cię. Okej. Być może.
Ale w którymś domku on też powinien jakiś inny być.
Dobra, nie. Tu jeszcze jeden. Gdzie on jest? Gdzie on? Wyleciał? O. No.
No, <laughs> spadł.
Dobra.
Idę go dobić.
Jak mu pomóc? Jak go otworzyć ten temat?
O, tu jest łopata. Nie.
Siemano.
No tak.
No ale ja nie mogę, ja nie wiem, jak mu pomóc.
Najgorzej, jak tego kolesia nie znajdziemy.
O kurde, spadłem. Jak otworzyć?
No a jak mu do niego podejść, jak do niego ten...
Już go zabiłem. Umie wyjść?
A, on otworzył sam drzwi.
What the hell is happening here?
Nie wiem.
What the fuck is wrong with them?
Dobre jabłko, dobre.
Dawaj tu wszystko, co mam.
I was staying in the Diamond Bungalows and I made a run for it. I didn't get too damn far, as you can see. Here, take this key. If you have the guts to go to my bungalow, everything there is yours for the taking.
Kluczek i dał, no.
<laughs> You earned it.
No, dał nam.
There may be some other survivors who need your help back there. Help them. Don't help them. Not my concern. Right now, I just need to get the hell off this island.
Dom pełen niespodzianek, nowe wyzwanie. No, poszukiwać.
A i tak musimy te domki tu poprzeszukiwać.
Oho, i trochę.
Niestety, nie ile to nam zajmie.
No to chodźmy tam.
Tu jest jakiś domek. Zobaczę.
Jakiś kolega.
Czy tu jakiś kolega leży? Jeżeli da się tu wejść.
No raczej nie mogę tam wejść. Raczej się chyba nie da, co?
No nie da się.
Dobra, to idziemy do innego domu.
Naokoło wszedłem i tak.
Właśnie.
Czemu nie ma Kenny'ego?
Why are you here?
Halo?
Everybody! O, słyszę. Wow, siódmy poziom zbira.
Słyszę coś.
No.
No ty chyba śnisz. Ale nie ma tu Kenny'ego chyba, nie?
Walczymy, no. Ja w niego rzucę.
Walczyć z nim czy nie? Nie ubijemy go.
Ale krytyka dostał. Ratunku. Ty, chodź mi pomóż, a nie.
Nie ma tu Kenny'ego. Gdzie? O, jaki on wysoki!
Ta.
Marcin Gortat!
Wow.
Coś ci siedzi, kolego, w gardle. O kurde, jaką dużo helta zadaje przy uderzeniu.
Ja mu 7, a on mi... Nie wiem ile. Dawaj ten mój...
Masz.
Wow! Zajebiście.
Rękę mu przynajmniej odrąbało jedną. Jeszcze jedną rękę mu uwali, po nim wejdzie. Mhm, ja zaraz padnę. Idę zobaczyć, czy gdzieś są jakieś napoje.
Ja też, kurde. Tu nie ma.
W tamtym domku.
Wiem, że był gdzieś wcześniej. No. No ej, a mnie zostawiasz tak?
Ja muszę się napić.
Ja stąd nie wyjdę, kolega mnie goni.
O, spragniony. Nie wiem, nie widziałem.
No a ja... Jest coś tam jeszcze?
Nie, nie ma.
No to... Się zabiję.
W tamtych domkach pewnie będzie.
Idę tam, gdzie byliśmy wcześniej. Tu było pełno picia.
Ja spróbuję z kolegą walczyć.
On się zmęczył. No dajcie mi.
Dajcie mi.
Tu nic nie ma, nie no.
No.
Dobra, to ty tam walcz.
Skórka.
No ja nie mam życia.
Dobra. Idę do niego.
Idę tam też. Ale tego Kenny'ego tam nie będzie na stówę.
Co w związku z tym? I nie widzę go.
I?
O, jest kolega.
Jak się rzuci, to ino raz.
Ale dostał... On się... Jak my odchodzimy, on się regeneruje zdrowiem.
Padł? Nie, to ja go zostawię lepiej.
A ja bym chciał go pokonać, bo on może mieć fajne rzeczy.
Chociaż nie ma Kennego i tak. A mamy który level? Szósty.
O.
No to walcz z nim, ja idę dalej.
Dostał.
O, jest, picie.
Spadaj.
What we got here?
Gdzie mam tego Kennego dokładnie znaleźć?
No, niestety.
To jest dużo domków.
Chcę ten męczący miecz, no. Czy mocny klucz. A ja nie wiem już niczego.
Pewno my dobrze idziemy.
Idę do ciebie.
O właśnie.
Pewne cokolwiek.
No fajnie.
Okej.
Kolega.
Mam noża. Pięknie.
Teraz tym jest.
Okej.
No i Kenny, ja nie mogę. Tu są domki ostatnie już.
To masakra.
Tu nigdzie nie będzie. A tu nie idzie nigdzie wejść.
Nie ma tam. To ja idę dalej. Żeby nie tracić czasu.
Nie. To ja idę jeszcze dalej.
Co?
Przecież jakiś boss mi tu nie wyskoczy.
Chyba włos.
No tu nie idzie wejść.
Kurde, tu też nie idzie wejść.
Nie mów, że to...
Sakra.
To ostatni domek został tylko.
O, tutaj jest pełno zombiaków.
Mamy to znaleźć.
Dawaj. Kurde. O, w wodzie. No, ładnie przeprowadzasz kulę, ładnie.
Zbir siódmy. Aha, dziękuję bardzo. Szybko bijmy, bo <laughs> idzie tu z siódmym.
We need to find a new weapon soon.
No, zajebiście.
Żartowałem, tam się tłumaczy. I piękna.
Dobra, padła. Ty jeszcze żyjesz, szmato. Dobra. Kasa jest. Ojeju. Dobra, tu coś było.
Chyba tego nie znajdziemy, seryjnie.
Bo oni stąd wychodzili. Przynajmniej się napiję. O, tu ile rzeczy, przeszukaj. Zać. Dowód tożsamości. Ostrze! O, kogoś znalazłem?
Ile masz życia?
A nie, to jakiś ząbek leży w wannie. Ja mam full prawie.
Znalazłem kogoś. A nie, ząbek. To jeszcze jedno się napiję. No i nie ma, ty. Ja pierdzielę.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ta diamentowa plaża, a nie, to jest niby to jest diamentowa plaża, nie?
No i wszystko na marne.
A my mamy szukać w... A my mamy szukać... Czemu mnie?
No ja cię zabiję.
W diamentowych domkach. W dzielnicy diamentowych domków. Może tam dalej?
Powiedz mi, gdzie to są diamentowe domki. Ja dalej, jak tu już siódmy jest, zaraz ósmy level będą.
To nie wiem.
Kurde, ja tam nie idę. A tu szliśmy?
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Byliśmy.
No, tyle odcinka.
I wszystko na marne, nie.
<gasps> O.
Ale expa wpadło dużo. Tyle mogę powiedzieć, aż takie marne. Musimy się wrócić, no.
A czekaj. A dlaczego ja mam tu niebieską flagę i czerwoną flagę?
Albo tam, gdzie z początku, a nie. Bo czerwona ci pokazuje.
Fucking. Tu do latarni choć jesteśmy blisko. Zaznaczyłem. Dobra, idziemy.
No. Już dosyć długo nagrywamy.
No. Ile będzie? Zaraz zobaczę. No, zaraz będzie godzina. No mówiłem właśnie to.
A tam też dalej są domki. Ale czy tam iść, czy nie?
Raczej nie. <laughs> No nie wiem. Może nie w tym odcinku, co?
Czemu? No to zaś się wszystko tu porespi. Tamten boss zaś tu leci. Czy ten zbir któryś level.
No dobra, myślę, że w tym momencie zakończymy, co? My się z wami żegnamy.
O.
Po takim trochę ekspieniu.
Tak, tak.
Chcieliśmy wykonać kilka misji, ale widzicie, jak nam to zeszło, szukaliśmy tego Kalego, czy jak on tam ma. No i tak jakoś zjechało nam czasu. Trochę. No ale dobra, ja mimo wszystko, jeśli się podobało, to komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne odcinki, jeśli wam się podoba ta seria. A my się z wami żegnamy. Na razie, cześć.
Elo.